Się śni często, że ja z dachu spadam. To co to może być?
Z dachu?
No i no, taki często mam sen.
Ale ten dach i ten dom, to jakie one są?
Piękne. Piękne, wie pan. To takie są na nim takie balkoniki jakieś, nie wie pan, i takie wieżyczki, takie jakieś świdrygałki tam w środku. I ja, wie pan, się ślizgam z tego dachu, tak tego, i tam się nie mogę zaczepić takim parasolem i potem mi się ten parasol łamie i lecę na łeb na No co?
Tato!
Myślisz, że mi przyjemnie jest? I spadam do wody. I patrzę za każdym razem, za każdym razem. Patrzę, taki wielki statek.
Jest lęk przed upokorzeniem bądź odrzuceniem przez kobietę.
No nie kobieta jak dom.
Ale z całą pewnością kobieta, może mi pan wierzyć. A ten statek to symbol sedna kobiecości, że tak powiem. Jest panem.
Ja wiedziałam, że z nim całkiem źle jest. A dzisiaj